Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś co jest między Wami? Pomyślcie sobie o tej osobie i zastanówcie się, czy w ogóle jest coś, co Cię interesuje, co Was interesuje w sprawie między Tobą a tą osobą. Ja zakładam czarodziejskie okulary obiektywizmu. Oczyszczam karty. Dzisiaj tarot surrealistyczny. Oczywiście karty rady. Trzymajcie kciuki, żebym nie zapomniała ich użyć, bo potem jestem w takim ferworze, że no niestety czasem mi wylatuje z głowy. I karty przesłań miłości. Karty przesłań miłości, z których wybierzemy trzy. No i Wy będziecie mogli potem wybrać jedną, dwie lub trzy, żeby dopowiedzieć sobie taką kropkę nad i co do tego, co będziemy tutaj dzisiaj czytać. Dobrze. Chciałam Was również zaprosić na Instagram, gdzie będziecie mogli zobaczyć pracę mojego wykonania. Tutaj akurat mamy moc uzdrowienia, tak nazwałam tą bransoletkę, która jest z granatów, z kształtowanego przeze mnie mosiądzu. Ten łańcuszek też jest zrobiony przeze mnie. Zachęcam, tam poczytacie więcej o mocy granatów, jak również innych kamieni, o których tam wspominam przy okazji innych moich prac. Tam jest cały katalog, który będziecie mogli sobie obejrzeć, poczytać trochę o kamieniach, o ich mocy, o ich mocy magicznej również. Także serdecznie zapraszam. No a teraz chciałam jeszcze bardzo serdecznie podziękować osobom, które tutaj zaglądają i które już są subskrybentami, oraz osobom, które w tej chwili zdecydują się zasubskrybować nasz kanał. I wybiorę jedną kartę dla osób, które są już subskrybentami. Może jeszcze oczyszczę. I to jest karta dla osób, które są już subskrybentami, przesłanie dziękczynne na dziś i karta dla osób, które teraz zdecydowały się, zdecydują się w tym momencie zasubskrybować. O, odwróciłam już odruchowo. Dobrze. No i zobaczmy. W takim razie zacznę od osób, które teraz subskrybują, zasubskrybowały bądź za chwileczkę zasubskrybują.
Szmaragd. Ceremonie i uroczystości. Jest to czas ważnych momentów przejścia w życiu, takich jak wesela, urodziny, ukończenia studiów lub rocznice. To są takie momenty właśnie, w których coś się zmienia, coś przechodzi z jednego w drugie. Warto takie ceremonie przechodzić i organizować, ażeby nie zatrzymywać się w przeszłości, tylko przejść już w nową rzeczywistość i w nową energię oczywiście. Tego Wam serdecznie życzę, taką energię Wam ślę i bardzo dziękuję. No a teraz karta dla osób, które już były subskrybentami i są. Ametyst. Ujawnianie Twojego prawdziwego ja. Kiedy pozwolisz innym poznać prawdziwego siebie, poczujesz się kochany za to, kim naprawdę jesteś. Hmm. Piękne. I poczujesz, że sam kochasz siebie również za to, kim naprawdę jesteś. No, taką energię Wam ślę i również bardzo dziękuję. Piękna energia, piękna energia ametystu. To położymy na razie te karty tutaj, żebyście sobie mogli dalej na to patrzeć i to sobie tam łączyć się energetycznie. A ja w takim razie czytam, jakie, co, co między Wami jest, co jest aktualnie między Wami. Dobrze, jeszcze raz przytasuję i sprawdźmy, co jest aktualnie między Wami. Wiecie już, o kogo pytacie? No to zaczynamy. Energia ogólna. Energia ogólna tego, co jest między Wami. Dziewięć buław. Hm. Dziewięć buław to jest taka energia troszeczkę związana z, ze zranieniem, ale i z wiedzą, która z tego zranienia wynika. Dziwna ta karta. Trochę się dzieje na powierzchni, trochę się dzieje pod powierzchnią, no ale na szczęście tych nóżek tej, tego zwierzęcia, tej postaci jest dużo i one są, no, być może nie są zbytnio silne, ale za to one sięgają w głąb, bo mamy tutaj powierzchnię, na której pływają łabędzie, więc to jest powierzchnia wody. Pod powierzchnią mamy słonie i takie właśnie cieniutkie nóżki i ogólnie obraz, który nawiązuje do twórczości Salvadora Dali. No, w każdym bądź razie jest to taka energia, która sięga w głąb wiedzy, sięga w głąb doświadczeń, W sumie jest dość bezpieczna, ale nie jest wolna od wcześniejszych zranień. Dlatego myślę, że to jest energia, która w sumie jest ciepła, w sumie niesie pozytywne jakieś energie, natomiast warto pamiętać o tym, że jednak tutaj jest jakieś doświadczenie wynikające z poprzednich trudnych sytuacji. No to teraz zobaczmy, co odchodzi do przeszłości w tym, co jest między Wami. No na pewno odchodzi do przeszłości kwestia mm, oczekiwania, takiego zawieszenia w nie wiadomo czym. Również odchodzi do przeszłości patrzenie z innej perspektywy, z kompletnie bycia w butach innej osoby. Więc mamy tutaj wisielca, który z jednej strony odpoczywa, a z drugiej strony trochę poszukuje wiedzy wewnątrz siebie. No ale taki moment oczekiwania, takiego zawieszenia, nie wiadomo za bardzo w czym, czasem łączy się również z utratą pewnych kwestii, najczęściej związanych z materią, ale, czyli pieniędzy. <laughs> No ale y, myślę, że w przypadku tutaj waszej relacji może to oznaczać również, że do przeszłości odchodzi to, że coś możecie utracić poprzez brak działania. No, a teraz zobaczmy, czego będzie więcej, co przychodzi, co przychodzi między wami. No, energia kochanków. Ja w tej karcie widzę spotkanie karmiczne, spotkanie, które gdzieś w podświadomości niesie za sobą właśnie kwestię połączenia erotycznego i jednocześnie troszeczkę to, że nie bardzo widzicie siebie takimi, jakimi jesteście, tylko patrzycie właśnie przez pryzmat albo swoich marzeń, albo tego, co macie gdzieś w, głęboka, w głębokich pokładach swojej podświadomości i po prostu troszeczkę projektujecie na drugą osobę swoje bądź oczekiwania, bądź swoje wizje, niekoniecznie uświadomione. No więc fakt jest faktem, że jest tutaj energia bliskości, zbliżenia i energia wzajemnej ciekawości, chociaż no widzimy, dokładnie też tutaj widzimy, że mamy, ta kobieta jest wykuta czy wyrzeźbiona z pnia drewna, drzewa i dookoła są te inne pnie odcięte, te drzewa inne odcięte, pozostałe same pieńki. Mężczyzna zaś według mnie jest właśnie taki wyrósł ze skały i Trudno jest się im spotkać, chociaż tam gdzieś z tyłu głowy o sobie marzą i chcieliby, żeby ta energia ich połączyła. No, tak to widzę. No to zobaczmy w takim razie, co może być trudnością w tym połączeniu. Rycerz Pentakli. Rycerz Pentakli, czyli no taka trochę orka na ugorze. Energia pracy i trochę takiego skupienia na powolnej realizacji celu. Natomiast jest to energia na pewno realizacji celu finansowego. Więc myślę, że na przeszkodzie może stanąć to, że no jest tutaj praca do wykonania. Mamy nawet tego bohatera, który patrzy na tą parę. Chciałby w tym uczestniczyć, ale no jednak praca go ciągnie w, jakby w drugą stronę. Więc myślę, że trzeba tutaj zwrócić uwagę, czy któreś z Was się nie przepracowuje, czy któreś z Was nie, no, tej równowagi pomiędzy pracą a sprawami osobistymi nie zaburza. Więc taka jest energia związana z tym, co może być trudnością, a co może być pomocne. Słońce, no proszę. Pomocne może być spojrzenie optymistyczne, spojrzenie radosne, spojrzenie nawet takiej dziecięcej perspektywy, uruchomienie wyobraźni, nawet w jaju sadzonym można zobaczyć chociażby tego łabędzia właśnie. Jest to energia, która oświetla wszystko, wyjaśnia wszystko. Tutaj widzę jakąś postać, która, no to jest to dziecko takie, które jest na innych kartach, na płonącym koniu jedzie. Więc jest tu na pewno gorąca energia wyobraźni, gorąca energia chęci działania i to może pomóc. Otwarcie się w tej takiej trochę kamiennej atmosferze szarości na gorącą energię słońca i gorącą energię działania. No a w takim razie zobaczmy, jaka jest rada dla Ciebie. Dwie buławy. No, dwie buławy to jest rada mówiąca o tym, żebyś się zdecydował albo zdecydowała. Na horyzoncie masz właśnie nowy początek działania i już to wszystko zaczyna um, eksplodować z tego, z tego jaja. To ziarno się po prostu przebija w postaci nowej roślinki przez um, skorupy tego jaja. I w związku z czym połącz swoje możliwości i umiejętności, bo mamy tutaj dwie postaci, z których każda ma coś, co ta druga pod, czego ta druga potrzebuje. <laughs> Tak, ja to tak widzę, bo ta postać ma nogi, ale nie ma jakiegoś serca i takiej twarzy ludzkiej. Ta z kolei jest bardzo no, ciepłą postacią, jeśli chodzi o twarz i serce, bo tutaj nawet jest taka energia serca, ale za to ma uwięzione nogi. W związku z czym, żeby to wszystko uruchomić, po prostu zdaj sobie sprawę ze swoich możliwości, ze swoich umiejętności, ze swojej urody człowieka, człowieczeństwa i ruszaj do boju. No i pos-, po-, posługując się energią słońca. No tak widzę to, co jest między wami. Zobaczmy jeszcze, co powie na to ta talia. Co na to powie ta talia? Jaka jest rada dla ciebie? No proszę, wyobraź sobie i zwizualizuj. Zwizualizuj to, co byś chciał, chciała zrealizować z tą osobą. No, tylko nie za bardzo. <laughs> Żartuję. Wizualizuj, ile chcesz. <laughs> No, dobrze. A co na to nasz ciasteczkowy sklepik? Co na to nasz ciasteczkowy sklepik? Wizualizuj, ile chcesz. Tutaj ta osoba wizualizuje wszystko, nawet jednorożce, więc spoko. <laughs> I pomedytuj jeszcze do tego wszystkiego. Jak już zwizualizujesz, to poczuj. <laughs> Pomedytuj, poczuj tą swoją wizualizację. Poczuj, że już w tym jesteś, w tym, co sobie zwizualizowałeś i co sobie wyobraziłeś, wyobraziłaś. I wyobraźnia, wizualizacja i medytacja to są właśnie te konkretnie elementy, które pomagają, pozwalają wejść w energię spełnienia danego marzenia czy danej myśli. No, a w takim razie zobaczmy, co na to nam powiedzą nasze karty. Te, te odłożę, bo już patrzyliście dość długo, a tutaj zobaczymy, co nam podpowie nasz przewodnik duchowy. Co nam podpowie nasz przewodnik duchowy i który? No zobaczmy. O, strażnik celu, strażnik kierunku. Wybierz wreszcie swoją ścieżkę. Wybierz, zdecyduj się, połącz wszystkie swoje umiejętności i do boju. Wybierz swoją ścieżkę. Tutaj mamy anioła, który w sobie nosi właściwie wszystkie właśnie żywioły, tak, bo mamy i ogień, i ziemię, i powietrze. No nie widzę wody, no ale zapewne gdzieś tu jest. No, w takim razie bierz się za działanie i wygeneruj być może poprzez tą wyobraźnię i medytację i swoje wizualizację swój kierunek i swoją drogę. No, piękna karta, tyle symboli na niej. Dobrze, i teraz zobaczmy, co nam podpowie nasz wspierający nas wszechświat. Zobaczmy, który wspierający nas wszechświat. Jestem kochającą energią wszechświata. No, oczywiście. Wszyscy jesteśmy kochającą energią wszechświata. Wszyscy jesteśmy tą samą kochającą energią wszechświata. No, prawda? <laughs> Ja tak czuję. Dobrze. No a teraz zobaczmy jeszcze, jak w tym wszystkim możemy sami sobie pomóc. Bo jeżeli wszyscy jesteśmy tą samą energią, to jak pomożemy sobie, to pomożemy też innym. Podnosząc wibracje u siebie, podnosimy cały bagaż, może nie tyle bagaż, co cały zapas energii i wysokich wibracji również dla innych. Niespodzianka. No jak niespodzianka, to niespodzianka. Zobaczmy. Uwolnij swoje oczekiwania i bądź otwarty na to, co jest niespodziewane. Bądź otwarty na to, żeby się zdziwić i być no, pod wpływem niespodziewanej sytuacji. Coś, co cię zaskoczy i coś, co pozytywnie cię najpewniej zaskoczy. Bo niespodzianki są pozytywne. Tylko trzeba przestać czuć i próbować wszystko, wszystkim kierować. No. Zostawić, niech sobie się podzieje i zobaczyć, co z tego wyniknie. No. No dobrze. To co w takim razie teraz wybierzemy trzy karty przesłań miłości. Zobaczymy, która się pojawi, bo tak tasuję, żeby wypadła <clears throat> sama, a Wy będziecie wybierać, która do Was najbardziej. Tak tasowałam, że za dużo trochę wypadło. O, a jednak. <laughs> Jednak któraś chciała wypaść. No dobrze. No i proszę bardzo. Dobrze. No to wybierzcie teraz jedną z trzech, dwie z trzech, bądź wszystkie. I czytamy, która karta będzie kropką nad i dla Ciebie w związku z naszym dzisiejszym czytaniem. Karta numer jeden. Istotne jest, ażebyś w tej chwili zrobił krok do tyłu i spędził trochę czasu w samotności, samemu, samej. Zamiast umieszczać swój punkt koncentracji na kimś innym, teraz jest czas, ażeby dać go samemu sobie. Hmm. Odwracamy wzrok od wszystkich innych osób, które przykuwają naszą uwagę, próbują przynajmniej, i skupiamy się na sobie. Karta numer dwa. Nowy początek. Nowa przygoda czeka. Otwórz się na nią i żyj swoimi marzeniami z pasją. No proszę. Czyli to, co tutaj. Dobrze. I karta numer trzy. Jeśli chodzi o sprawy sercowe, nie ma nic, co jest dobre ani złe. Każdy wybór, którego dokonujesz, rozszerza Twoje rozumienie życia i miłości. No też prawda. No i na koniec nasza afirmacja. Zobaczmy. Zobaczmy. Zawsze jestem w bezpiecznej przestrzeni, która pozwala mi rozwijać się i rozkwitać. Moje życie jest piękne. <laughs> No właśnie, no bo jest. <laughs> I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu. Mm.